W dzisiejszej dobie technologicznej technolodzy nie potrafią stworzyć fiksera scalającego makijaż pozbawionego substancji, które rozwalają barierę hydrolipidową albo mikroplastiki? Oczywiście, że jest to możliwe, oczywiście, że nie kosztuje to miliony złotych i oczywiście wiele producentów już to udowodniło doskonale. Ale tym razem marka A A niestety, a dokładnie ich technolodzy nie udowodnili tego w żadnym stopniu. Stworzyli bardzo okropny składowo preparat, o którym sobie dzisiaj szczegółowo omówimy. Go sobie szczegółowo omówimy. Producent powinien wycofać go ze sprzedaży i zmienić jego skład i dokonać znacznej reformulacji składu, ponieważ on będzie realnie siał spustoszenia na skórze. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o produkcie A A BLURSHEER Fixer, który kupisz w drogerii Rossmann chyba nawet do czterdziestu albo pięćdziesięciu złotych. Czy warto go kupić? Nie, unikaj go szerokim łukiem, dopóki producent nie zmieni składu, bo my konsumenci mamy prawo tego wymagać. Zmiany składu. Dzisiaj omówimy sobie skład i co ten skład może zrobić na Waszej twarzy. Także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu ku przestrodze i unikajcie tego produktu i podkładu z tej serii też unikajcie, bo ma obrzydliwy skład. Na pierwszym miejscu mamy skażony alkohol denat, który natychmiast rozwali Wam barierę hydrolipidową, odwodni Waszą skórę, a kilka godzin po jego aplikacji Wasza twarz będzie się świecić jak żarówka, ponieważ gruczoły łojowe, które zostały rozregulowane, będą próbować się bronić i będą po prostu robić wylew łoju. Później mamy substancje wypełniające spray, później mamy acrylates, oktylakrylamide, kopolimer, mikroplastik. No i ten mikroplastik właśnie powoduje to, że Wy na początku nie widzicie tego, co zrobił alkohol, bo on daje taką gładką powłokę na buzi. I Wam się wydaje, że jest wszystko w porządku, po zmyciu prawda wychodzi na jaw. Później mamy wypełniacze formuły, później mamy wodę, później mamy zagęstniki, później mamy stabilizator i tyle. Produkt nie nadaje się do użytku. On ma skład najtańszego lakieru do włosów z kiosku. I to ludzie mają nakładać na twarz jako utrwalacz makijażu. Drogie A A, wiele firm udowodniło, że jest w stanie zrobić dobry fikser do makijażu scalający, bez skażonego alkoholu, bez mikroplastiku i ja wymagam jako konsument od Was tego też. Bo ja nie mam zamiaru płacić za tak ubogi skład tyle pieniędzy. I jeszcze, drogie A A, nie rozumiem, za co wy sobie wymyśliliście taką kwotę. Za najtańszy skażony alkohol, za mikroplastik, za wypełniacz i za wodę. Takie pieniądze? No zejdźmy chyba na ziemię, prawda? Produkt jest bezużyteczny, on się nie nadaje do użytku. Alkohol denat. Czy marka A A później będzie skłonna naprawiać ludziom skórę? Odwodnioną, wysuszoną, przesuszoną, ze zniszczoną barierą hydrolipidową? No nie. Dlatego ja mówię, żeby firma doskonaliła ten skład, wycofała ten alkohol, plastik i zrobiła na przykład na bazie hydrolatu fajny fikser, ale produktu tego nie polecam z tym składem w życiu. Stanowczo odradzam, alarm, stan alarmowy, unikajcie go. Na dzisiaj to tyle. Jeśli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Także unikajcie tego produktu. Wysyłam Wam dobrą energię. Widzimy się w następnym filmie na kanale już niedługo, ale to, to jest po prostu tragedia. Masakra. Do następnego, papa.